Bo zobaczcie, my po latach nie będziemy pamiętali za bardzo, o czym rozmawialiśmy z daną osobą, ani za bardzo też co dokonała, ale jak już mnie na tym świecie nie będzie i ktoś będzie wspominał, jak się przy mnie czuł, to będzie czuł, że się uśmiechał, że był prawdziwie szczęśliwy, że potrafiłem go rozśmieszyć i to jest coś pięknego, że na naszej twarzy z biegiem lat pojawia się coraz więcej zmarszczek. I jeśli ja będę tą osobą, która przy, przyłożyła się do tej jednej zmarszczki na twarzy drugiej osoby, że się po prostu uśmiechała przy mnie, to będzie to dla mnie coś pięknego i my mamy dużo takich talentów i my możemy z tego korzystać, więc jak się załamiecie, nie będziecie wiedzieli, hmm, jak ja mam talent, czy ja w ogóle do czegoś mam predyspozycję, to tak, każdy z nas ma predyspozycję do tego, żeby dawać ludziom miłość, szczęście,